Tom 2, rozdział 3. Widziadło. Któregoś dnia podczas przyjmowania interesantów do Wokulskiego przyszedł profesor Geist, który natychmiast wzbudził zainteresowanie Stanisława. Przez pierwszą minutę siedzieli bez słowa, przyglądając się sobie nawzajem. W końcu Geist zapytał o chęć zakupu nowego rodzaju materiałów wybuchowych. Tłumaczył, że na mieście mówią, iż starają się oni kupić coś podobnego dla marynarki wojennej. Wokulski odparł, że nie kupi niczego podobnego. Geist nie przejął się wcale i dodał, że widział już Wokulskiego na mieście. Jako że dobrze znał się na ludziach, ocenił Stanisława, że jest człowiekiem znającym się na naukach przyrodniczych i jednocześnie myślącym o samobójstwie. Słysząc to, Stach aż poruszył się z całym krzesłem. Geist uspokoił go, że to wcale nic nadzwyczajnego. Nawet pensjonarki rozpoznają kogoś na skraju rozpaczy. Geist właśnie kogoś takiego poszukiwał. Desperata z dużym majątkiem, który będzie mógł sfinansować jego nowatorskie badania. Widząc pytający wzrok warszawiaka, postanowił powiedzieć coś więcej o sobie. Jestem profesor Geist, stary wariat, jak mówią we wszystkich kawiarniach pod uniwersytetem i szkołą politechniczną. Kiedyś nazywano mnie wielkim chemikiem, dopóki nie wyszedłem poza granice dziś obowiązujących poglądów chemicznych. Pisałem rozprawy, robiłem wynalazki pod imieniem własnym lub moich wspólników, którzy nawet sumiennie dzielili się ze mną zyskami. Ale od czasu, gdym odkrył zjawiska nie mieszczące się w rocznikach Akademii, ogłoszono mnie nie tylko za wariata, ale za heretyka i zdrajcę. Porobiłem wielkie odkrycia w chemii, stworzyłem nową naukę, wynalazłem nieznane materiały przemysłowe, o których ledwie śmiano marzyć przede mną. Ale brakuje mi jeszcze kilku niezmiernie ważnych faktów, a już nie mam pieniędzy. 4 fortuny utopiłem w moich badaniach, zużyłem kilkunastu ludzi, dziś zaś potrzebuję nowej fortuny i nowych ludzi. Geist i Wokulski przypadli sobie do gustu. Gdy rozmawiali o pieniądzach, profesor spytał wprost: duży masz majątek? Około 1 000 000 franków. Milion, powtórzył Geist, chwytając się za głowę. Za 2 godziny wrócę tu. Bodajbym stał ci się tak potrzebny, jak ty mnie jesteś. Po kilku godzinach Geist powrócił z paczką różnych materiałów, które następnie zaprezentował Wokulskiemu. Wokulski oglądał po kolei ów metal cięższy od platyny, drugi metal przeźroczysty, trzeci lżejszy od puchu. Dopóki trzymał je w rękach, wydawały mu się rzeczami najnaturalniejszymi pod słońcem. Cóż jest bowiem naturalniejszego aniżeli przedmiot, który oddziaływa na zmysły? Lecz gdy oddał próbki Geistowi, ogarniało go zdziwienie i niedowierzanie, zdziwienie i obawa. Więc znowu oglądał je, kręcił głową, wierzył i wątpił na przemian. Zaciekawiony Stanisław nie mógł uwierzyć, że inni naukowcy nawet nie chcieli zbadać tych materiałów, aby dowiedzieć się, czy Geist jest geniuszem czy kuglarzem. Profesor wyznał, że jest mu to nawet na rękę, gdyż dzięki temu nikt nie podejmie podobnych badań i nie odkryje przed nim metalu lżejszego od powietrza. Taki był cel dalszych badań Geista – wynalezienie metalu lżejszego od powietrza I to na to potrzebował finansowania. Do ostatecznego odkrycia potrzeba wykonać około 8000 prób, co lekko licząc jednemu człowiekowi zabrałoby 20 lat pracy, ale czterech ludzi zrobi to samo w ciągu 5 do 6 lat. Przypuśćmy, odezwał się Wokulski, że ja mógłbym panu dać pieniądze i jednego, a nawet dwóch pomocników, lecz gdzie dowód, że pańskie metale nie są jakąś dziwną mistyfikacją, a pańskie nadzieje złudzeniami? Przyjdź do mnie, obejrzyj co jest, sam zrób kilka doświadczeń, a przekonasz się. Innego sposobu nie widzę, odparł Geist. I kiedy można przyjść? Kiedy zechcesz. Napisz do mnie list na dzień przed przybyciem. Prawie ciągle siedzę w domu, ocierając kurze z moich retort. Profesor wziął od Stacha 300 franków na potrzebne preparaty, po czym rozeszli się. Wokulski jeszcze przez długi czas rozmyślał. Miał przed sobą ideę, której warto poświęcić resztę życia. Dodanie ludzkości skrzydeł. Trzeba pamiętać, że w tamtych czasach nie istniały samoloty, a ludzie mogli wznieść się w powietrze jedynie przy pomocy balonu. Metal lżejszy od powietrza zmieniłby cały świat. Następnie porozmawiał o Geiście z Jumartem. Lokaj stwierdził, że takie cuda wykonuje profesor Palmieri za 5 franków od widza. Miał on swoje przedstawienia z magnetyzmu u nich w hotelu i traf chciał, że akurat trwało jedno z nich. Jumart zaprowadził tam Stacha, który widząc, jak Palmieri hipnotyzuje wybranych gości, a potem wmawia im niedorzeczności, w które oni natychmiast wierzą, pomyślał, że Geist jednak jest kuglarzem, a on łatwowiernym głupcem. Następnie Stanisław wybiegł z hotelu na ulicę, wpadł do kawiarni i kazał podać koniak. Tym razem wypił półtorej karafki, a pijąc myślał, że ten Paryż, w którym znalazł najwięcej mądrości, największe złudzenia i ostateczne rozczarowania, stanie się chyba jego grobem. Następnego dnia rano pomyślał, nie ma kwestii, że Geist za pomocą magnetyzmu oszukał mnie co do owych metali. Lecz kto magnetyzował mnie wówczas, kiedy oszalałem dla tej kobiety? Następnie poszedł do Palmierego, aby sprawdzić, czy mógłby stać się ofiarą magnetyzmu. Profesor jednak nie dał rady go uśpić i oznajmił, że Wokulski nie jest materiałem na medium, a jeśli już, to uśpienie go trwałoby kilka miesięcy, a poza tym media nic nie pamiętają po przebudzeniu. Stach pomyślał, że Geist nie mógł więc zastosować podobnych sztuczek, bo nie zrobiłby tego w kilka minut, a poza tym on wszystko pamięta. Jeżeli więc Geist nie uśpił go, więc nie jest oszustem, więc jego metale istnieją i odkrycie metalu lżejszego od powietrza jest możliwe. Oto miasto, myślał, w którym więcej przeżyłem w ciągu jednej godziny, aniżeli w Warszawie przez całe życie. Oto miasto. Przez kilka dni Wokulski był bardzo zajęty. Przede wszystkim wyjeżdżał Suzin, zakupiwszy kilkanaście statków. Najzupełniej legalny zysk z tej operacji był ogromny. Tak ogromny, że cząstka przypadająca na Wokulskiego pokryła wszystkie wydatki, jakie w ciągu ostatnich miesięcy poniósł w Warszawie. Wokulski wrócił do hotelu i przeczytał list od Rzeckiego, w którym mało było o interesach, a dużo o pani Stawskiej. Rzecki prosił, aby Stach, korzystając ze swoich kontaktów, wybadał, co się stało z jej zaginionym mężem. Czytając o Stawskiej, Wokulski pomyślał: Co za dziwny zbieg wypadków. Może po to kupiłem dom Łęckich, ażeby poznać w nim tę drugą? Następnie udał się do Saint-Germain na spotkanie z baronową. W krótkiej rozmowie Wokulski wyłożył cel wizyty. Napisał nazwisko Stawskiego i miejsc, w których przebywał, usilnie prosząc, ażeby baronowa przez swoje liczne stosunki dała mu o zaginionym dokładną wiadomość. To była ostatnia sprawa, jaką miał do załatwienia w Paryżu. Odtąd miał dużo czasu na rozmyślania. Nie wiedział, czemu poświęci się w przyszłości. Pracy z Geistem czy Izabeli. Jak można zakochać się w kimś od jednego rzutu oka? Albo jak można szaleć za kobietą, którą widzi się raz na kilka miesięcy? I tylko po to, ażeby przekonać się, że ona nie dba o nas? Ach, mruknął. Rzadkie spotkania właśnie nadają jej charakter ideału. Kto wie, czy zupełnie nie rozczarowałbym się, poznawszy ją dokładniej? Pewnego dnia udał się za miasto do domu profesora Geista. Na miejscu dowiedział się, że szalony naukowiec sprzedał materiały wybuchowe jakiejś angloamerykańskiej firmie i zainkasował 150 tysięcy franków. Stach zażartował, że teraz to pewnie porzuci pracę nad innowacyjnymi materiałami. Geist powiedział: warunki te o tyle zmieniły moje położenie, że na parę lat nie potrzebuję się troszczyć o majętnego wspólnika. Lecz co do metalów, właśnie w tej chwili pracuję nad nimi. Spojrzyj. Następnie oprowadził go po pokojach, w których prowadził badania. Pełne były różnego rodzaju sprzętów, niekiedy bardzo niebezpiecznych. W rogu sali stało stare łóżko z podartą kołdrą. Wokulski spojrzał na starca obutego w drewniane sandały, jak najuboższy wyrobnik, potem na jego sprzęty, z których wyzierała nędza, i pomyślał, że przecie ten człowiek za swoje wynalazki mógłby mieć miliony. Wyrzekł się ich jednak dla dobra jakiejś przyszłej, doskonalszej ludzkości. Geist wydał mu się w tej chwili jak Mojżesz, który do obiecanej ziemi prowadzi jeszcze nieurodzone pokolenia. Przez następnych kilka godzin Wokulski przeprowadzał różne próby nad materiałami profesora Geista i przekonał się, że przynajmniej pod względem fizycznym ma do czynienia z autentycznymi metalami. Geist znowu otworzył szafę, poszukał i wydobywszy mały skrawek metalu, barwą przypominającego mosiądz, podał Wokulskiemu. Weź sobie to jako amulet przeciw powątpiewaniu o moim rozumie czy prawdomówności. Ten metal jest około 5 razy lżejszy od wody. Dobrze więc będzie ci przypominał naszą znajomość. Przy tym, dodał śmiejąc się, ma on wielką zaletę. Nie obawia się żadnych odczynników chemicznych. Prędzej zniknie, aniżeli zdradzi mój sekret. A teraz idź już, panie Siuzę, odpocznij i namyśl się, co masz zrobić ze sobą. Przyjdę tu, szepnął Wokulski. O nie, nie zaraz, odparł Geist. Jeszcze nic nie ukończyłeś swoich rachunków ze światem. A że i ja mam na parę lat pieniądze, więc nie nalegam. Przyjedziesz tu, kiedy ci już nic nie zostanie z dawnych złudzeń. Wieczorem w hotelu Wokulski ciągle zastanawiał się, co począć. Był rozdarty. Spotkanie z profesorem bardzo na niego wpłynęło i wizja poświęcenia się nauce bardzo go przyciągała. Wtedy garson przyniósł list od pani prezesowej, która zapraszała do siebie.
Pisała, że często odwiedza ją Bela, która rumieni się, ilekroć usłyszy o Stanisławie. Domyślam się, że zrobiłeś jej jakąś dużą przykrość. Nie ociągaj się więc z przeprosinami. Jak najrychlej przyjeżdżaj prosto do mnie. Bela zabawi tu jeszcze kilka dni i może uda mi się wyjednać ci przebaczenie. Wokulski natychmiast ruszył na dworzec kolejowy.